Ja już więcej z tobą nigdzie, naprawdę tym razem nigdzie z tobą nie pójdę. Wyobraź sobie, idziemy sobie e, parkiem, aleją drzew i gadam, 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 raptownie patrzę się, oglądam, Maćka nie widzę. Patrzę, trzy drzewa w- dalej, siedzi na drzewie.
Co?
Patrzę, idzie nauczycielka, dawaj, ja się za drzewo schowałam, a teraz ty sobie gadaj.
No dobra.
Co ty na drzewo wlazłeś?
Mama trochę podkoloryzowała, nie? To było tak, szliśmy sobie, no tak aleją drzew, jak mama mówiła. No i...
Aleją gwiazd.
No i ten. Patrzę, idzie facetka od biologii. I ja wlazłem na drzewo, nie? Czekam aż ona będzie pod tym drzewem, przechodziła. I tak o, wziąłem sos czosnkowy i tak o, na nią. Ona, "Aaa! Nawet w zimę ptaki srają! I poszła w drugą stronę.
No. No i, no i taka robota z Maćkiem, idź gdzieś z nim, nie?
No ale, ale ona chyba i tak nie wie kto to. Myśli cały czas, że to ptaki, nie?
No, no raczej, dopóki wiesz, dopóki nie dojdzie do domu i nie powącha, co ma na, na e, tym
A, to...
No.
ubranku.
Oj.
No.
A jak będzie na biologii temat o jakichś ptakach czy czymś, to ja jej powtórzę ten cytat.
Idźcie wy.
Idziemy.
Chcesz sosu czosnkowego?
Już nie chcę.